A bambiki, zobaczcie, jak się urządzili, jak się spało.
Fajnie.
No i zobaczcie, już sobie tak tutaj stoimy. Ten sztelplac znajduje się przy samym tym mostku, przy tej rzeczce.
To a tak się zadaje?
Okoń. No ta piękna, no. Ładny okoń.
Dobra.
Chyba największy dzisiaj twój. Olej, sól. Pokaż, Marcello. Mąka, kucheneczka. Słuchajcie, zewnętrzna, nie robimy smrodu w kamperze. I działamy. I dajcie znać, słuchajcie, czy da się zjeść bardziej świeżą rybę? <laughs> Chyba już nie. Wyjąłem.
No.
Dwa filety mu wkładam do buły, zobaczcie. Dawaj, składaj bułę, chłopie, jedz.
Smacznego.
Powiedz, czy dobre. Uważaj, bo ci wyleci. Super rybka. Okonek.
Punktualnie, tak jak na Park Fortnite jest napisane, 17:30, puk puk do kampera i pani przyszła właśnie zbierać opłaty za ten sztelplac.
Jeszcze szybki serwis, zobaczcie. Tu spuszczamy wodę szarą. Cześć, witajcie.
Cześć, dzień dobry, a my się z wami witamy z naszego nowego kampera. Dzisiaj właśnie jest ten weekend, gdzie wyjeżdżamy pierwszy raz naszym nowym kamperem.
Pierwszy raz naszym nowym kamperem, słuchajcie. Jesteśmy mega podekscytowani. Nie wiemy jeszcze, jak tu niektóre sprzęty się włącza.
O tak.
Zobaczymy. Słuchajcie, jedziemy na spontanie, jedziemy do Niemiec. Nad Zalewem Szczecińskim mamy fajną miejscówkę, jedna noc na dziko, a jutro może na Sztelplac pojedziemy. Bądźcie z nami. Hejo!
My już pasy zapięte i wyruszyliśmy. Jarek, jak ci się jedzie?
No super, super.
Pierwsza podróż.
No nie pierwsza, bo pierwsza była z Drezna.
A, no tak, też prawda.
400 kilometrów do Szczecina, a dzisiaj ze Szczecina do Ueckermunde, słuchajcie, do Niemiec, ale fajnie się jedzie. Cichutko chodzi ten silnik, naprawdę wysoka kultura pracy.
Misie już na swoich miejscach.
Jak osobówką, bardzo fajnie.
Tak, nasze misiaki z poprzedniego kampera pamiątkowe. No i z tyłu nasze misiaki. Jak wam się podoba? Co? <laughs> Spoko, no to spoko, jedziemy dalej.
Tankujemy pierwszy raz gaz do naszych gazbanków. Pierwszy raz. Do puściutkich dwóch butli gasbank weszło 49 litrów, zobaczcie. Tyle gazu. <laughs>
A jeszcze mamy do zatankowania paliwo i wodę.
No ale dużo weszło, nie? No wiadomo, że to w litrach więcej wejdzie w stanie ciekłym, ale no myślałem, że około 20 do jednej butli, a weszło aż prawie 25 do jednej butli. Było tankowanie gazu, teraz czas na ropę. <laughs> A jeszcze moment. Niestety to nie wszystko w naszym kamperze, co tu trzeba tankować. Ten model jest wyposażony niestety w AdBlue, także jeszcze czasami trzeba uzupełniać poziom płynu AdBlue. Jeszcze tankowanko wody oczywiście.
Ostatnie tankowanie, ale tym razem darmowe.
<laughs> Tak.
<laughs> Koneweczki i proszę bardzo. Na jednej stacji wszystko załatwione.
Hejka, jesteśmy już na miejscu, jest już ciemno. Chciałem wam pokazać, jak wygląda ta mata, którą zakupiliśmy zewnętrzną na szyby przednie tutaj. Ale no jest tak ciemno, nic nie widać w kamerze, także jutro wam pokażemy w dzień. Ale no jest super. Powiem wam, że no nie ma tu nikogo, jesteśmy na dziko, sobie stoimy, jutro wam pokażemy. Rano będą też połowy ryb, także bądźcie z nami.
My szykujemy kolację, dzieciaczki już przebrane, szczęśliwe. Nie, Wikusia?
<laughs>
No.
No dzisiaj w nocy mają być tylko 4 stopnie i nad ranem też. Także słuchajcie, mamy te rolety wewnętrzne, mamy rolety zewnętrzną matę, nie rolety. Także no jest tutaj tak ciepło jak w puszce.
Oj, wszystko masz, Jarosław, wszystko masz.
No muszą być takie akcesoria. No i co najważniejsze, odkręciłem ten gaz, pierwszy raz tych gazbanków. Działa lodówka, działa kuchenka, wszystko działa. Piecyka jeszcze nie włączamy, bo mamy tak nagrzane tutaj. Do juterka!
Cześć, dzień dobry, witamy. I my po pierwszej nocce już jesteśmy. Jarek poszedł na ryby, no musimy coś jeść. A ja szykuję kawkę i herbatkę. Tak sobie stoimy. Potem pokażemy oczywiście na zewnątrz, jak wyjdziemy na spacer. Trochę mgły jest. A bambiki, zobaczcie, jak się urządzili. Jak się spało?
Fajnie.
Wikusia, tobie?
Spoko.
Spoko, loko. Tutaj wre nauka, gierki były już od rana. Tak więc zaczynamy nasz super weekend.
Hej, witajcie, wracam właśnie z rybek. Powiem wam, rzut i okoń, rzut i okoń. Jednego tylko wziąłem takiego ładnego, 27 cm, a potem dołowimy więcej, zabiorę Marcela. Małych wypuściłem za 30, także...
Na jedną osobę już jest.
No, wiecie o co chodzi? Bo chcemy się przenieść na Sztelplac, tam będę mógł skrobać ryby, bo tu nie ma gdzie, tu jest miasteczko. No i tam chcemy sobie smażyć na takiej zewnętrznej kuchence, żeby w kamperze nie smrodzić. No, my jemy sobie śniadanie. Słuchajcie, dzisiaj trafiliśmy, że na Starym Mieście na rynku jest w ogóle jakiś festyn. Może dlatego. <laughs> Jemy śniadanie, <clears throat> idziemy pozwiedzać i na ryby. A teraz witamy razem wszyscy na zewnątrz, bo ja już byłem na rybach, ale jeszcze wszyscy spali tutaj. A zobaczcie, gdzie stoimy. Taki parking, wrzucę wam tu współrzędne. I zobaczcie na naszą osłonę, na szybę.
Tutaj rzep jest przy lusterku. Tutaj jest magnes. A tutaj zaczepiacie za narożnik szyby. Drzwi, przepraszam. Jak otworzycie drzwi. Podobny? No to jest...
Skarpetki masz?
Dzieci biorą hulajnogi, jedziemy.
Dawaj drugą.
A my teraz idziemy na plażę. Pokażemy wam fajną ścieżkę. Zobaczcie, z tyłu stoi nasz kamper. A tutaj przed nami znajduje się kanał, który dopływa do Zalewu Szczecińskiego. I tu byłem na rybach, słuchajcie.
No płynie jakiś.
Ale dzisiaj mgła jest mega, nie?
Żaglówka.
Mega mgła. No tutaj dużo statków wycieczkowych wypływa stąd, także słuchajcie, tu jest most taki podnoszony, jak jakieś większe żaglówki przepływają, muszą chwilę poczekać, podnoszą most.
Ale już ciepło.
Tak więc no piękne miasto, naprawdę fajnie.
Bambiki hulajnogi mają.
No.
<laughs> I lecimy.
Tutaj ludzie łowią ryby, zobaczcie.
Nasz kamper naprzeciwko.
No, nasz kamper tam stoi po drugiej stronie, tam w tej uliczce. A powiem wam, że ja tutaj często na ryby przyjeżdżam, nawet czasami 2 razy w tygodniu. A ze Szczecina mamy tutaj jakieś 80 km i tutaj z moim tatą przyjeżdżamy typowo na okonie, także fajne miejsce tu jest. Bez ryb stąd nie wrócicie. I żeby dojść do plaży, przechodzicie takim mostem drewnianym, spójrzcie. I zobaczcie, przechodzicie przez ten mostek historyczny drewniany i dalej prowadzi taka ładna ścieżka. Możecie wziąć rowery, hulajnogi i są fajne takie przystanki. Co kawałek są różne rzeźby z drzewa zrobione, z różnych bajek, spójrzcie. Idziemy dalej.
Szukamy kolejnych. Chodźcie, bambiki.
Znajdujemy się już na takim dużym parkingu przy plaży, płatnym. I zobaczcie, teraz od listopada za dzień tylko 1 euro jest, tak? Płatny.
Tak, ale nie wolno spać.
Nie wolno spać, zobaczcie na znak taki postawili.
No i tutaj też nie kempingujemy. To jest tylko parking.
No.
Ale przy samej plaży. My tutaj nawet w lato lubimy przyjeżdżać, osobówką nawet.
No ale szkoda, że na noc nie wolno zostać tutaj.
No.
A w sezonie 6 euro za dobę się płaci tutaj.
Fajnie tu drzewka.
I już nie ma szlabanów, bo kiedyś były szlabany. Opłacało się tu bilet, a teraz są kamery i skanuje kamera waszą rejestrację, jak wjeżdżacie i jak wyjeżdżacie. Tak więc automat jest, żeby opłacić, tak.
Jest.
No szkoda, bo tutaj na tym zielonym terenie właśnie dla kamperów było miejsce specjalnie przeznaczone. Pięknie. Niestety. Wszędzie kończą się te miejscówy. <laughs>
I my dzieciom zawsze mówimy, że jedziemy nad morze, a to jest zalew.
No, bo to...
Ale sam wszystko jest.
Tak, tutaj widać jak nad morzem. Zaraz zobaczycie plażę piękną. I zobaczcie, przed nami piękna plaża piaszczysta. Niestety jest mgła, za dużo nie widać. My tu zawsze latem przyjeżdżamy
Plażować.
plażować, jak nad morze, powiem wam szczerze. Ale plusem jest to, że nie ma korków tutaj nigdy, nie? Jak tu się jedzie.
Tak, Jarek.
Tak jest. <laughs> Zobaczcie, różne restauracje, promenada.
Plac zabaw dla dzieci na plaży. Rowerki wodne można wypożyczać latem. Wszystko, co się chce. O, koszykówka, siatkówka.
Ej, mamo, zobacz. Mam gęś tam jest.
O, spójrzcie, jesteśmy tutaj u Ueckermunde, a tutaj jest Świnoujście. Tu jest Zalew Szczeciński. Tutaj cały. Tu jest polska strona, Nowe Warpno, Wolin, Międzyzdroje, Świnoujście, a tu niemiecka, Usedom, Ueckermunde. Zobaczcie.
Przenosimy się teraz, słuchajcie, na ten Stellplatz. Spędziliśmy tutaj darmowy nocleg. Współrzędne już macie. Jedziemy na ten Stellplatz, nie wiemy ile kosztuje, około 15 euro z tego co się orientuję na Park for Night. I później idziemy na ryby i sobie tam skrobiemy te ryby i usmażymy na obiad. I śpimy tam do jutra. Zobaczcie, wjeżdżamy sobie na Stellplatz. Kurde, nie wzięliśmy foteli, myśleliśmy, że jest zimno tak bardzo. A tu zobaczcie, ludzie sobie siedzą.
Przy samym porcie piękne słoneczko, sporo kamperów i kamperwanów.
No, pięknie. Gdzie stajemy, Gabi?
My szukamy miejsca i zaraz Wam wszystko pokażemy.
No i zobaczcie, już sobie tak tutaj stoimy. Ten Stellplatz znajduje się przy samym tym mostku, przy tej rzeczce, dosłownie no 50 metrów. Także no tak sobie tutaj stanęliśmy. Spokój, cisza. Tutaj będziemy dzisiaj robić fajny obiad. Tylko trzeba najpierw złowić te ryby. Idę z Marcelem zaraz. Idę zobaczyć, jak tu się płaci. Doba tutaj kosztuje 18 euro. Jest automat, ale można tylko zapłacić za chyba 3 godziny. Ale Niemiec podszedł do mnie i powiedział mi, że przychodzi tutaj taki pan między godziną 17:30 a 18:30 i można u niego zapłacić gotówką za cały nocleg, za całą dobę. Także my tak zrobimy, bo w przeciwnym razie tyle monet trzeba mieć. Tylko monety można wrzucić do tego automatu, także bez sensu. Ale zobaczcie, jest już praktycznie listopad dzisiaj. Ostatnio zobaczcie, ile ludzi. I normalnie sobie powystawiali stoliki, krzesła, fotele, a my wzięliśmy tylko stolik. <laughs> Kto wiedział, że tak ciepło będzie. Idziemy z Marcelem na ryby. <laughs> O tak to się nazywa. A tu stoimy, zobaczcie. <laughs> Takie do wypuszczenia, to są za małe jeszcze. Od 20 cm w górę bierzemy. Marcel ciągnie rybę. O, jest okoń. <laughs> No, Marcello, piękny okoń.
Tata, a ta się nadaje?
No ta piękna, no. Ładny okoń.
Dobra.
Chyba największy dzisiaj, twój. Coś tam połowione trochę na siłę, bo dzisiaj nie brały. No rano brały jak głupie, to ja wypuszczałem, a teraz problem był, ale Marcel złapał dużo, najwięcej. Zobaczcie, skrobię szybko, bo zaraz się ściemni i będziemy smażyć na dworze, na takiej kuchence zewnętrznej.
No słuchajcie, dzisiaj Jaro to Makłowicz. Zobaczcie, rybki oczyszczone, wypatroszone, umyte. Zobaczcie, olej, sól. Pokaż, Marcello. Mąka, kucheneczka. Słuchajcie, zewnętrzna, nie robimy smrodu w kamperze. I działamy i smażymy. Zaraz wam pokażę, jak to wyszło fajnie. Trochę słaby ogień mamy. Tutaj trochę wiaterek wieje. Przysłoniłem od wiatru patelnię. I dajcie znać, słuchajcie, czy da się zjeść bardziej świeżą rybę? <laughs> Chyba już nie. No, smażę. Niestety tylko 4 wchodzą na patelnię, ale... No, już jedną partię ryb mam usmażonych. No niestety, słuchajcie, chyba jest końcówka tego kartridża z gazem. I no słabiutki taki płomień jest mały, ciężko się smaży. Ja lubię takie przypieczone te ryby, a nie chcemy w kamperze już smażyć. Mamy kuchenkę trzypalnikową, ale wiecie, pierwszy wyjazd, nowy kamper, nie będziemy tutaj od razu ryb smażyć. Ale zobaczcie, tak to wyszło. Słuchajcie, Marcel zawsze chciał fishburgera takiego zjeść sobie, jak na Rugii, wiecie, bułka ze śledziem czy z pieczoną rybą. I zobaczcie, jakiego dzisiaj ma super okonia.
Sam sobie złowił, Marcel.
No i podwójny filet, słuchajcie, bez ości, już mu ości wyjąłem. Dwa filety mu wkładam do buły, zobaczcie. Dawaj, składaj bułę, chłopie, jedz.
Smacznego.
Powiedz, czy dobre. Uważaj, bo ci wyleci, super rybka, okonek.
Super.
Jeszcze powiem wam jedną rzecz. To jest ryba z zalewu, także no ona jest dodatkowo smaczna, tak? Nie z rzeki. No naprawdę, no ta ryba smakuje wybornie.
Smacznego, Marcel.
Tu.
No i słuchajcie, punktualnie tak jak na Park Fortnite jest napisane, 17:30, puk puk do kampera i pani przyszła właśnie zbierać opłaty za ten Stellplatz. Zapłaciliśmy 18 euro. Tutaj pani...
Mam, mama. Patrz. Patrz.
I jak zwykle mamy wieczór i co? Pierwsza rozgrywka w Scrabble w nowym kamperze.
Mama, mam słowo, mam.
<laughs>
Zaczynamy! Trzymajcie kciuki, kto wygra.
My wygramy, chłopaki.
My wygramy, dziewczyny.
Mama, mama.
<laughs> Witajcie w kolejnym dniu. <clears throat> Już dzisiaj niedziela, trzeba będzie wracać, ale jeszcze idziemy na ryby z Marcelem, także połapiemy troszeczkę. Śniadanko zjedzone, idziemy na ryby. Idziemy na okonie, złowimy trochę rybek. Nie, Marcel? <laughs> Także wychodzimy. No, jesteśmy na miejscu. Zaczynamy łowienie.
Jest okoń. <laughs> No, pięknie, Marcel. <laughs> Zadowolony? I kolejna ryba Marcela.
No po 2 minutach.
No. <laughs> Ale tu biorą mnie, Marcel. Fajna? <laughs> Fajny okoń, no. Teraz czas na tatę. Jest okoń. Jest okoń. No. I kolejna, i kolejna, i kolejna. Powiem wam, że tych okoni to tu można nałapać ile się chce. <laughs> No, idziemy jeszcze przed wyjazdem coś zjeść do miasteczka Ueckermünde. I czas wyjeżdżać. A my znajdujemy się na rynku w Ueckermünde. Bardzo ładny rynek, ładnie zachowany. Tutaj wczoraj był festyn, no my z Marcelem byliśmy na rybach. Dorota była tutaj z Wiką. Zobaczcie, jak ładnie. Cóż to za rybak?
Pomagają wyciągnąć.
Węgorz. I tu wchodzimy do kebaba. Kepsik już gotowy. Dajcie znać w komentarzu, czy lepsze okonie wczorajsze, czy kebab. <laughs> Kebab zjedzony, może być, nawet dobry. Wika już nie dała rady, wzięła sobie na wynos.
Boksika.
<laughs> Pokaż się, Wika. No. To? Boksik? Tak? Samo mięsko z frytkami? Spoko, dobre, nie? No. A my idziemy już do kampera.
Wytwornie zdrowe.
Do kampera idziemy, zrobimy serwis na tym sztelplacu, na którym stoimy.
I do domku.
Do domku.
Weekend zleciał, ale pięknie, słonecznie było. Dzisiaj troszkę zachmurzone teraz, ale jak na tą porę roku jest super.
No. Tak.
Tutaj mamy punkt serwisowy, ale dwa kampery, kamperwany raczej oczekują. Także w kolejka jest. Takie parcele duże są, ale to na dwa kampery. Jeszcze szybki serwis, zobaczcie, tu spuszczamy wodę szarą. I jeszcze kasetę opróżnimy, wody czystej nie bierzemy, zawsze sobie świeżą nalewamy przed wyjazdem. Także po co przez tydzień ma tutaj się kisić. A w następnym odcinku pokażemy Wam naszego kampera. Może zaprezentujemy, zrobimy taką prezentację, jakiś opis, opowiemy Wam o tym kamperze, co on ma, czego on nie ma, <laughs> bo tak nawet nie pokazaliśmy Wam.
Serwis zrobiony i co? Wyruszamy do domku po pięknym weekendzie i czekamy na kolejny.
No dokładnie, także zapraszamy do kolejnego odcinka. Kto nie subskrybował, subskrybujcie, bo to pomaga się rozwijać. A my lecimy na Szczecin!
Pa!
Jeśli podobał Wam się film, subskrybujcie i dajcie łapkę w górę.